Wyspy Karaibskie składają się z ponad 7000 wysp i wysepek, natomiast tylko 2% z nich jest zamieszkiwane na stałe. Które z tej ogromnej ilości wybrać na swoją podróż? Poznaj 15 najlepszych wysp, które według nas warto odwiedzić. Trzy wyspy Antyli Holenderskich, zwane również wyspami ABC, znajdują się u wybrzeży Wenezueli. Ponieważ znajdują się poza pasem huraganu, są idealne na całoroczne wycieczki. Wyspy są idealne przede wszystkim ze względu na wspaniałe piaszczyste plaże, a także świetnie nadają się do nurkowania i uprawiania innych sportów wodnych. Jest tam także ekscytujące życie nocne, zwłaszcza w Willemstad na Curaçao. Na wyspach jest bardzo dobrze rozwinięta infrastruktura. Nie musisz notować. Wszystkie praktyczne informacje umieściliśmy w opisie pod filmem. Znajdziesz tam także linki z noclegami, biletami do atrakcji oraz poradami, jak płacić za granicą, by nie przepłacać na przewalutowaniach. Aruba to malutka karaibska wyspa u wybrzeży Wenezueli z pięknymi białymi plażami i słoneczną pogodą. Oprócz tych oczywistych atrakcji wyspa oferuje wspaniałą, tętniącą życiem stolicę o nazwie Oranjestad. Atrakcjami Aruby są Park Narodowy Arikok, różne muzea i gospodarstwa rolne, a także ciekawe budynki i zabytki. Mała karaibska wyspa ma zdumiewająco wiele plaż. Każdy turysta znajdzie to, co najlepsze dla siebie. Szeroką piaszczystą plażę, spokojną oazę, miejsce do nurkowania, raj dla surferów albo zaciszną magiczną zatokę z wielkimi falami. Popularne atrakcje na Bahamach to Nassau, Paradise Island, Freeport, Castaway Cay, Andros, Harbor Island, Bimini czy Coco Cay. Bahamy były uważane za jeden z celów podróży marzeń od pierwszych filmów o Jamesie Bondzie. Ci, którzy chcą odkryć przede wszystkim piękną stronę plaż, powinni udać się na wyspę Blue Lagoon. W tych regionach rozróżnia się między innymi obszary całkowicie naturalne. Szczególną cechą tej lokalizacji jest również możliwość bardzo bliskiego kontaktu z delfinami i lwami morskimi. Są to jednak dzikie zwierzęta, więc nie zawsze można zagwarantować, że są one obecne w regionie. To nie koniec możliwości, jakie oferują Bahamy. W ogrodzie Ardastra można podziwiać fantastyczną florę i faunę. Warto również odwiedzić Muzeum Piratów z Nassau. Barbados jest jednym z najbardziej wysuniętych na wschód państw wyspiarskich na Karaibach, które znajduje się na północnym wybrzeżu Atlantyku w Ameryce Południowej. Brytyjska kolonia uzyskała niepodległość w 1966 roku, ale do dziś jest częścią Wspólnoty Narodów. Głową państwa pozostaje król Wielkiej Brytanii reprezentowany na wyspie przez obecnego gubernatora. Wyspa charakteryzuje się niepowtarzalnym karaibskim klimatem i radością życia.
Można do niej dotrzeć statkiem lub samolotem, który ląduje na międzynarodowym lotnisku oddalonym o około 15 km od centrum stolicy. Położone w południowo-zachodnim narożniku wyspy Bridgetown jest kulturalnym i handlowym centrum. Od 2011 roku zabytkowe Stare Miasto zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W centrum miasta znajduje się wiele ciekawych i atrakcyjnych architektonicznie budynków z czasów kolonialnych, takich jak Katedra Świętego Michała czy Harrison College. Kolejną ważną atrakcją miasta jest rzeka Constitution River, która wpada do przystani w samym centrum miasta. Przystań jachtowa jest określana przez mieszkańców jako Carenage. Most Chamberlain, który prowadzi przez Carenage, jest popularnym miejscem dla turystów. Znajduje się tu również Narodowy Plac Bohaterów z pomnikiem słynnego brytyjskiego admirała Lorda Nelsona. Bermudy to archipelag posiadający ponad 100 km linii brzegowej z licznymi zatokami, w których często kryją się wspaniałe plaże. Klimat jest szczególnie przyjemny, dlatego Bermudy są popularnym celem podróży od ponad wieku. Poza kolorowymi rybami, które gromadzą się w ciepłych wodach wokół wyspy, ciężko spotkać tam inne zwierzęta. Na Bermudach nie ma ani jednego endemicznego gatunku. Po niedawnym uświadomieniu sobie przez rząd problemów środowiskowych podejmowane są próby ponownego wprowadzenia zagrożonych gatunków takich jak jaszczurki i żółwie morskie. Bermudy znane są przede wszystkim z tajemniczych zniknięć statków i samolotów w słynnym Trójkącie Bermudzkim. Archipelag ma do zaoferowania znacznie więcej niż tylko legendy i naukowe hipotezy. Bermudy znajdują się pod panowaniem brytyjskim od XVIII wieku i charakteryzują się wyjątkową mieszanką angielskiego spokoju i karaibskiej radości. Od połowy stycznia do połowy lutego odbywa się sezon festiwalowy. Przez 6 tygodni Bermudy są miejscem licznych występów tanecznych i folklorystycznych, a także wystaw i przedstawień teatralnych. Na Wielkanoc tradycyjne papierowe smoki uzupełniają unikalną paletę kolorów na plażach archipelagu. W Hamilton w Galerii Narodowej Bermudy można podziwiać afrykańskie maski, obrazy z Europy i lokalne meble. Koniecznie należy odwiedzić miasto St. George. Zostało założone w 1612 roku, a mury Wehrmachtu zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Curacao jest największą z karaibskich wysp ABC. Na powierzchni 444 km² mieszka ponad 50 narodowości. Większość z nich mieszka w stolicy Willemstad. Piaszczyste plaże, żółwie morskie, flamingi i most Królowej Emi to między innymi te atrakcje, które składają się na urok karaibskiej wyspy. Kolorowe domy również sprawiają, że dzielnice miasta są atrakcją. Kraj Curacao jest niepodległym państwem w Królestwie Niderlandów od 2010 roku. Oficjalnym językiem jest niderlandzki, ale prawdziwym językiem Curacao jest papiamentu. Powstał prawdopodobnie w czasach kolonialnych i jest mieszanką portugalskiego, holenderskiego, hiszpańskiego i trochę angielskiego.
Siedem Ust to nazwa parku, który na północno-wschodnim wybrzeżu wyspy pokazuje morze od jego dość twardej strony. To miejsce należy do każdej listy top 10 atrakcji na Curaçao. Z daleka widać górę Krzysztofa. Jej wysokość wynosi 375 metrów i jest najwyższym szczytem wyspy. Dominikana jest również nazywana kolebką Ameryki. Miasta i krajobrazy oferują wiele atrakcji. Warto odwiedzić słynne na całym świecie plaże takie jak Playa Rincon w Samana. Można wybrać się na spacer po uliczkach i zobaczyć zabytki, które otaczają ulice kolonialnego miasta Santo Domingo. Warto wybrać się na spacer do ruin La Isabela w prowincji Puerto Plata, gdzie Kolumb zbudował swój pierwszy i jedyny dom w Ameryce na skale z widokiem na morze. Również warto przejść się po rezerwacie biosfery UNESCO na południowym zachodzie. Tutaj można podziwiać największą różnorodność biologiczną w kraju. Większość atrakcji turystycznych jest łatwo dostępna z głównych ośrodków turystycznych w kraju i jest otwarta przez cały rok. Na dalekim południu Karaibów Grenada jest znana jako wyspa przypraw. Znajdują się tu pachnąca gałka muszkatołowa, cynamon, goździki, wanilia i kakao, które rosną w żyznej glebie wulkanicznej. Grenada to również dwie spokojniejsze wyspy. Są to Carriacou i Petit Martinique, które znajdują się na północny wschód od kontynentu. Wyspa oferuje atrakcyjną mieszankę lokalnej kultury i korzeni kolonialnych, a także lasów deszczowych, gór, kolorowych nadmorskich wiosek, plantacji i pięknych plaż otoczonych frangipani i egzotycznymi drzewami. St. George's, czyli stolica Grenady, jest jednym z najpiękniejszych miast na Karaibach, a w tętniącym życiem porcie Carenage jest mnóstwo żaglówek. Wielu wczasowiczów spędza czas na relaksie w pobliżu Grand Anse Beach. Jest to jedna z najlepszych plaż na Karaibach. Na wyspie można zobaczyć znacznie więcej niż tylko złoty piasek. Wewnątrz wyspy znajdują się wodospady, szlaki turystyczne i rafy koralowe wzdłuż wybrzeża. Pływanie, nurkowanie i wędkarstwo to popularne zajęcia w turkusowych wodach Grenady. Miłośnicy historii będą mogli zwiedzić forty i muzea w kraju. Miłośnicy plaży poczują się komfortowo na wybrzeżu Kajmanów. Tutaj znajduje się prawdziwy raj kąpielowy z piaszczystymi plażami otoczonymi palmami i krystalicznie czystymi turkusowymi wodami. U wybrzeży znajdują się przepiękne rafy koralowe, ale jeśli ktoś szuka wyjątkowo sielankowej scenerii, to powinien opuścić zachodnie wybrzeże i udać się do Little Cayman, gdzie czekają wspaniałe krajobrazy z całkowicie pustymi piaszczystymi plażami. Na wyspach archipelagu żyje wiele rzadkich gatunków zwierząt, z których niektóre są zagrożone wyginięciem. Pierwszymi mieszkańcami Kajmanów byli Indianie Arawak. Były to grupy ludowe, które żyły z rolnictwa, rybołówstwa i zbierania plonów. Produkowali również specjalne i pięknie zdobione barwione naczynia ceramiczne. Arawakowie żyli w pełnej harmonii z naturą.
Dziś lokalna kultura składa się z subtelnej mieszanki lokalnych tradycji uzupełnionych wpływami amerykańskimi i brytyjskimi. Kultura archipelagu wyraża się przede wszystkim w ramach festiwali. Ważnymi wydarzeniami są karnawał Batabono i Bacchanal, a także festiwal Pirates Week. Zabytki Kostaryki są różnorodne, ale przede wszystkim zachwycająca jest przepiękna przyroda. Ten kraj jest niesamowicie zielony. Niezależnie od tego, w którą stronę patrzy się przez okno samolotu, to widać ciemnozielone lasy deszczowe albo łąki. Tylko malutkie wioski pomiędzy nimi tworzą niewielki kontrast ze swoimi czerwonymi dachami. Kuba, czyli największa karaibska wyspa, ma bardzo wiele do zaoferowania i przyciąga szeroką gamą wrażeń. Oprócz wielu wymarzonych plaż we wszystkich miejscach można spotkać malownicze, wspaniałe budowle i miejsca kultu. Miłośnicy imprez tańczą na festiwalach. Kulturalne bogactwo Kuby sięga od uprawy tytoniu i cukru po oryginalne sztuki uliczne. Miłośnicy przyrody przyjeżdżają do zielonych oaz z lasami deszczowymi i wodospadami. Do zobaczenia są liczne muzea i kościoły. Hawana jest jednym z największych i najpiękniejszych miast Ameryki Łacińskiej. Tutaj co kilka metrów można natknąć się na kolonialne pałace i kościoły, muzea, galerie i bary. Dlatego fajnie jest po prostu wędrować po okolicy bez celu i pozwolić się czasami zgubić. Bob Marley, reggae, rum i białe plaże marzeń to pierwsze skojarzenia na temat Jamajki. Jednak poza nimi ma ona znacznie więcej do zaoferowania. Tutaj naprawdę można doświadczyć wszystkiego. Od relaksujących wakacji na plaży po absolutne wakacje pełne przygód, podczas których każdego dnia ma się coś do zrobienia. Jamajka jest zielona, pełna lasów, dżungli, wodospadów i fantastycznego jedzenia, które trzeba spróbować. Można tu znaleźć wiele luksusowych kurortów. Niestety niekiedy jest tak wielu turystów, że ciężko jest zobaczyć to, co się zaplanowało. Na pewno są trzy miejsca, które warto odwiedzić. Jest to Negril, Montego Bay i Port Antonio. Obszary te są dobrze rozwinięte turystycznie i są dobrym punktem wypadowym do innych wycieczek. Portoryko słusznie nazywane jest bogatym portem. W 1493 roku konkwistador Juan Ponce de Leon i jego szef Krzysztof Kolumb zajęli wyspę dla korony kastylijskiej. Wojownicze karaibskie plemiona miejscowi Tajnosowie powitali obcych z otwartymi ramionami. Jednak przymusowa praca i przenoszone choroby przyspieszyły tylko ich upadek. W Muzeum Archeologicznym Centro Ceremonial Indigena zrekonstruowano ich chaty ze słomy. Słowa takie jak huragan, kajak i kukurydza pozostały po rdzennych mieszkańcach. Władcy kolonialni sprowadzali z Afryki Zachodniej świeżą siłę roboczą na swoje plantacje, na których hodowany był tytoń, kawa i trzcina cukrowa. Z resztek tej melasy produkowano drogocenny rum. Dziś rodzina Bacardi prowadzi tutaj światowej klasy destylarnię z degustacjami dla turystów. Lokalnym faworytem pozostaje jednak Don Curum z gorzelni Serrales na południowym wybrzeżu w Ponce.
Spacery po plaży są po prostu wspaniałe, szczególnie na Wyspach Karaibskich z palmowymi wybrzeżami i turkusowym morzem. To samo tyczy się oczywiście Saint Lucia. Tropikalna wyspa ma wiele do zaoferowania. Pierwszy adres to oczywiście Castries, czyli stolica wyspy. Samo jej położenie w pięknej zatoce otoczonej górami Morne Fortune i podgórza półwyspu Widzi zachwyci każdego. Chociaż w przeszłości niszczycielskie pożary zniszczyły niektóre stare budynki, to spacerując ulicami wciąż można natknąć się na wiele perełek. Po wschodniej stronie placu Derek Walcott Square znajduje się drewniana katedra Niepokalanego Poczęcia zbudowana w XIX wieku. Szczególnie warto przyjrzeć się drewnianym kolumnom i kolorowym karaibskim obrazom na suficie neogotyckiej budowli. Po zwiedzaniu można odpocząć pod olbrzymim drzewem seman przed kościołem, które podobno ma już 400 lat. Jeszcze więcej natury można doświadczyć w ogrodach króla Jerzego V, które zostały założone w 1887 roku jako ogród botaniczny Saint. Lucia. Wizyta w Government House przy głównej drodze prowadzącej do Morne Fortune jest podwójnie opłacalna. Z jednej strony rozciąga się wspaniały widok na Castries z tamtejszej platformy widokowej, a z drugiej strony stoi przepiękny wiktoriański budynek wzniesiony w 1895 roku. U wybrzeży Wenezueli leży Trynidad i Tobago, raj na Karaibach, który oferuje wiele wspaniałych karaibskich plaż i relaks. Styl życia na karaibskich wyspach, które należą do najpiękniejszych z małych Antyli, to przede wszystkim odpoczynek. Podczas gdy Trynidad tętni życiem, Tobago oferuje mnóstwo spokoju i relaksu na fantastycznych plażach. Stolicą Trinidadu i Tobago jest Port of Spain w północno-wschodniej części głównej wyspy. Znajduje się tu najważniejszy port morski państwa wyspiarskiego. Port of Spain jest gospodarczym i kulturalnym centrum kraju, który składa się z dwóch centrów miejskich. Warto zobaczyć zabytkową część Town Down, a także Queen's Park Savannah z licznymi zabytkami. Metropolia ma wiele twarzy, od nowoczesnych wieżowców po wiktoriańskie budowle. Na zakupy warto wybrać się na ulicę Frederick Street. Wspaniały jest królewski ogród botaniczny z egzotycznymi karaibskimi roślinami takimi jak orchidee. Stolicą Tobago jest miasto Scarborough. Wspaniałe zachody słońca można zobaczyć z King George. Na wyspie znajdują się cudowne plaże takie jak Pigeon Point czy Store Bay. Istnieje wiele interesujących miejsc, w których można zapoznać się z fauną i florą wysp, na przykład w Zoo Emperor Valley. Ponieważ wyspy oddzieliły się od lądu, można tam spotkać zwierzęta takie jak małpy kapucynki, których nie ma nigdzie indziej na Karaibach. Oczywiście jest to jedynie krótki przegląd atrakcji i informacji dotyczących 15 najpopularniejszych wysp na Karaibach. Ciężko jest w jednym filmie opowiedzieć o wszystkim, co warto zwiedzić czy zobaczyć. Na pewno Wyspy Karaibskie zasługują na miano raju na ziemi. Można oderwać się tu od codzienności i zobaczyć, jak wygląda życie mieszkańców Karaibów. Na pewno warto już zacząć planować urlop i zwiedzać Karaiby.
To trzeba zobaczyć na własne oczy. Jeśli planujesz już swoją podróż, to noclegi i bilety do atrakcji na miejscu znajdziesz w linkach w opisie pod filmem. Tak samo zamówisz kartę do tanich płatności za granicą. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach, subskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek. Udanego wyjazdu!